Jeżeli nie macie jakiejś grubej agrafki, to proszę sobie wymierzyć środek, przyłożyć od góry równo, tu równo, naciągnąć i sobie po prostu wymierzyć środek mniej więcej. Obracamy i zszywamy sobie tu po środku. Szyjemy ściegiem normalnym, jak się szyje materiał, to znaczy do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Około pół centymetra od brzegu, żeby Wam się fajnie to zszywało. I już ta pliska w połowie jest szczepiona. Możemy tutaj wyciągnąć nitkę i tutaj możemy już zacząć od dołu albo od góry zszywać również. Patrzymy, żeby było równiutko tu i zaczynamy zszywać. Z pół centymetra wbijamy się niżej i tutaj szczepiamy te dwa końce i do przodu jakby. I jeszcze raz wtedy do tyłu i do przodu. To nas na razie nie interesuje, te końcówki. Do tyłu i do przodu i naciągamy mocno, że ten ścieg ładnie nam się tutaj wyrobił. I tu, proszę zobaczyć, już jest równiutko zszyte. I teraz tak, tutaj mamy tą nitkę, możemy z raz dwa na okrążkę ją przyczepić i obciąć. Nawet mamy z dwie. Ja tak robię. Jeżeli tak chcecie robić, możecie, możecie robić też bez tego. Ale jak obetniecie bez tego podszycia, to możliwe, że jak obetniecie, powtarzam się, to Wam wyjdzie. I teraz obcinamy. I proszę zobaczyć, tu już obcięliśmy. Tutaj tak to wygląda, a więc musimy się kawałeczek wrócić z tym szyciem. Wbijamy się tu do końca, gdzie szyłam i szyjemy dalej. Od tyłu do przodu, od tyłu do przodu. I tutaj oczywiście naciągamy cały czas, żeby nam się to ładnie zszyło. Tak co pół centymetra się wbijamy.
I tak już szyję do końca, to znaczy do połowy. I tak to już wygląda. Myślę, że widać. Łapię teraz z tej strony, żeby było równiutko. Obracam. To mnie nie interesuje, to robię na koniec. Wbijam się. Tutaj robię supełek, bo wyjść może. I znowu do tyłu. Zbieram te dwie końcówki i do przodu. Do tyłu i do przodu. Gdyby było, gdyby była tutaj nitka, to bym jeszcze wzięła zaraz dwa razy tak na okrążkę. Teraz nie ma potrzeby, a więc zaraz dwa razy do tyłu, do przodu i tak już szyję, można powiedzieć, do końca. To znaczy tu do tej połówki, naciągając. Proszę zobaczyć, pliska jest już przyszyta. Czyli można tak robić, że wrabiamy razem, wtedy musimy mieć troszeczkę szerzej, a jeżeli dwie jednakowe części, wąs węższe, to może być ta pliska i ona Wam wtedy ten brzuch, ten przód poszerzy. Wiadomo, że każde dziecko jest inne. I tak samo robimy tą drugą część. Odwracamy również tą stronę i zaznaczamy środek, tak jak w tamtej stronie. Bierzemy, zaznaczamy połowę mniej więcej i szyjemy jak w tamtej części. I teraz proszę zobaczyć, zrobiłam rękawek, również tak stójkę w jednym kolorze. Zaczynałam dwadzieścia sześć oczek. Tutaj dobrałam sześć, a więc tutaj dobrałam raz, dwa, trzy razy po dwa oczka po boku, to jest dwanaście, plus tutaj trzydzieści dwa, mamy czterdzieści cztery oczka, mamy dwadzieścia siedem centymetrów. Możemy robić, y, troszeczkę dłużej, z dwa trzy centymetry, jeżeli dziecko ma dłuższe ręce. I przechodzimy teraz do zakańczania. Zrobiłam również tutaj cały wzór pełny, żeby dobrze wyglądało. I, i zaczynamy spuszczać i zakańczać. Wbijamy się w dwa oczka, drutem wbijamy się w dwa oczka, za nitkę przeciągamy i spuszczamy. To oczko trzeba znowu nałożyć. I znowu w dwa oczka przez nitkę ściągamy, naciągamy. I tak robimy już do końca i przerabiamy ostatnie dwa oczka, ciągniemy.
Ucinamy i wyciągamy. I już mamy ten rękawek, który tutaj przyszyjemy. I teraz Wam pokażę przy drugim rękawku, jak go robiłam. Nabieramy dwadzieścia sześć oczek, do tego ze cztery na zgubienie. Musi być ze trzydzieści oczek. Dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ściągamy jeden drut i teraz przerabiamy ten pierwszy rząd prawo i gubimy jedno oczko, to znaczy w dwa wbijamy się, przekładamy nitkę, przerabiamy i już mamy jedno oczko zgubione. I tak musimy cztery razy, ponieważ mamy cztery oczka za dużo. Już przerobiłam tych dwadzieścia sześć oczek. Po tej prawej stronie, u mnie tu jest prawa, tu gdzie nitka koniec będzie lewa. A więc robimy teraz ten wzór prawo już i lewo. Pierwsze zawsze spuszczamy i robimy prawe, nitka tu, lewe, nitka tutaj, prawe, nitka tu, lewe, nitka tutaj. I tak robimy już do końca. Na wysokość tutaj mamy tych właśnie chyba pięciu centymetrów. Oba rękawy muszą być jednakowo zrobione. Może być rękaw ściągacz wyższy, może być troszeczkę krótszy, czyli tutaj może być króciutki, może być dłuższy rękaw. To nie przeszkadza, ale dwa rękawy muszą być jednakowo. Nie muszą być zawsze takie jak tutaj wysokie. I teraz zrobiłam ten wzór i tak robię na tą wysokość tutaj. Po ściągaczu dodam sześć oczek, przerobię i będę robiła dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe, tak jak tutaj. I teraz zaczynamy zszywać te rękawki. To jest prawa strona, a więc składamy tak i szyjemy po lewej stronie. I teraz bierzemy już na prawą stronę. Nie mam studia, nie mam innej kamery, mam malutką kamerkę. I tym się staram Wam pokazać. Pokazać i wytłumaczyć i później jeszcze co robię, to właśnie opisuję. I jeżeli naprawdę mi napiszecie, że gdzieś w jakimś momencie coś nie rozumiecie, chętnie Wam pomogę, odpiszę. A więc rękawki są już oba zszyte. Proszę sobie jeszcze zmierzyć, żeby była jednakowa wysokość. Tu od dołu Do tego, do agrafki jest dwadzieścia pięć centymetrów i tutaj od dołu do agrafki jest również dwadzieścia pięć centymetrów. Tu sobie jeszcze zabezpieczymy, żeby nam się to nie roztruło, żeby nam się to nie rozeszło. Tutaj wzmocnię po prostu. I teraz musimy to przełożyć na tą stronę i tutaj musimy mieć lewą stronę, tą końcówkę i tą, i łapiemy z tej lewej strony, żeby nam się nie pomyliło. Łapiemy z tej strony i równamy szew i tutaj ten szew. To jest bardzo ważne. Tak robimy z obu stron, naciągając, ale dla tych z Państwa, którzy boją się, że może Wam wyjść nierówno, możecie tutaj sobie przyczepić od środka taką agrafkę albo jakąś dodatkową igłą, żebyście mieli równo. To jest bardzo ważne tu. To jest sobie spokojnie szyjecie naokoło. Do tyłu, do przodu, tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Tak robimy w kółko. A więc już tak to wygląda. To jest pod pachą i tak będę szła w kółko. Patrzę, żeby ten szew był na dole ze szwem, tym tu. Teraz możemy sobie zaznaczyć tutaj środek, żeby nam się nie przesuwało. I będzie się fajnie naokoło szyło, a więc szyję ten rękaw dookoła z pół centymetra od brzegu i z pół centymetra do tyłu, do przodu. Tak jak tą całą robótkę. Tak jak wszywamy te wszystkie resztki, to wtedy taka ta robótka jest czysta, wykończona ładnie. Przekładamy na drugą stronę, prostujemy. I proszę zobaczyć, następny rękawek jest też już wszyty. Teraz już doszywamy guziczki. Proszę zobaczyć, sweterek już jest gotowy. I przyszywamy już ten pierwszy guziczek.
Oczywiście kamery nie włączyłam. Albo wydawało mi się, że włączyłam, ale nie wcisnęłam. Zdarza się. A więc pierwszy guziczek samego brzegu. Jeszcze raz patrzymy, gdzie jest ta pierwsza dziurka. I już tu po środku szyjemy go. Co jest ważne, żeby przyłożyć i tak samo uszyć ten guziczek na górze. Naciągnąć i przyłożyć tu, poszukać, gdzie jest ta dziurka i przyszyć po środku. Teraz możemy poszukać jakąś dziurkę w środku. A więc tutaj jest dziurka, więc tu na dole będzie guzik wszyty. I teraz naciągamy, patrzymy, gdzie jest środek tu i przyszywamy następny guzik. I proszę zobaczyć, sweterek gotowy. Zapraszam Was bardzo serdecznie do robienia, zwłaszcza teraz, nie, y, teraz latem, kiedy macie dużo czasu, żeby później się na zimę, na zimne dni nie spieszyć. Proszę, tutaj już mam czapkę zaczętą i już będę zaraz Wam pokazywać. Dziękuję bardzo. Dziękuję za łapki, za suby. Dziękuję, że mnie oglądacie, że macie ochotę na robienie na drutach, bo w sumie to był sens tego mojego robotkowania, żebyście zaczęli sobie sami robić.